Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj dosyć trudny odcinek, bo jak widzicie, po pierwsze kurtka, kaptur, 10 stopni, a ostatnie dni również 10 i poniżej, a noce nawet do minus 3 stopni. Te temperatury podsuwają mi pytanie, czy dżdżownice przeżyją zimę. Któryś raz z kolei przeczytałem, że zastanawiacie się, że to bez sensu, dżdżownice w wermikompostownikach nie przeżyją. Zacznę może od tego, że generalnie moja hodowla jest zaprzeczeniem, najkrócej rzecz mówiąc, ponieważ od 4 lat, przynajmniej ten wermikompostownik, od 3 lat ten z palet i w tym roku dwa kolejne, czyli dają radę. Po pierwsze, albo może jeszcze zanim zacznę jakąś tam moją skromną analizę, nie będę się bardzo rozwlekał, naprawdę postarajcie się wytrzymać. Podam Wam, co się w ogóle wydarzyło, bo całkiem niedawno mierzyliśmy już temperatury w tych wermikompostownikach. Pokrótce. Ten wermikompostownik będzie dla mnie zawsze podstawą w tym roku, ze względu na to, że on będzie mierzył temperaturę z pominięciem odpadów bio. Te dwie komory są, czyli dwie pierwsze komory, są wypełnione w większości tegorocznym wermikompostem. Jak sprawdzałem ostatnio, tam również są jeszcze dżdżownice, ale podejrzewam, że wrzucając odpady do tych dwóch kolejnych, one się wcześniej czy później przeniosą. Ale niestety pomiar będziemy mieli, bo nie będę już zmieniał termometra, pomiar będziemy mieli tylko i wyłącznie z temperatury wewnątrz praktycznie gotowego wermikompostu. Za kamerą jest akurat wermikompostownik ten, od którego zaczynałem. Tam bazą jest odpad iglaków.
na dole i w miarę rósł z różnych elementów, ale iglaki były jako pierwsze. Dlatego go w tym roku nie ruszałem, bo daję iglakom więcej czasu. Ten, wiecie, że powstał w tym roku. Tutaj bazą jest przede wszystkim zeszłoroczny kompost z trawy i może na tym zamykam. A ten najnowszy wermikompostownik, zarazem największy, jest elementem odpadów ogrodowych, odpadów kuchennych, gospodarczych, bio. Także właściwie struktura każdego z wermikompostowników jest zdecydowanie różna. Zaczynamy. Niecałe 9 stopni. Tamten za kamerą 10 stopni. Ten 16 stopni. A ten najnowszy 16,5 stopnia. Widzicie, że każdy z tych elementów, każdy z tych wermikompostowników ma różną temperaturę. Tak jak mówiłem, w zależności od tego, co się w nich znajduje. Te jeszcze pracują. Tamten już prawdopodobnie tam na spodzie nie pracuje, ponieważ tam będziemy mieli wermikompost praktycznie do odbioru i gotowy. Natomiast dżdżownice żyją troszeczkę wyżej. Tak więc będziemy to sprawdzać i monitorować. Teraz, skoro nawet w tym od tych kilku lat przeżywały dżdżownice, to tym bardziej, jeżeli w tych kolejnych wzrosła nam objętość, wzrosła nam masa kompostowanego produktu. Myślę, że dżdżownice sobie tak jak co roku poradzą. Czasami mam pytanie, a czy nie ocieplić? Powiem Wam, że ja trochę, oczywiście każdy może zrobić jak uważa, ale ja uważam, że ocieplanie czymkolwiek, nawet słomą, czy styropianem, czy nawet położenie tutaj jakiejś włókniny powoduje zbudowanie nowej struktury, która jest ciekawa dla dżdżownic i wcześniej czy później one w tą strukturę wejdą. Jeżeli wejdą pod taką szmatkę i przyjdzie nam mróz, na pewno zginą. Jeżeli będą w strukturze takiej ziemi, a mróz nie pojawi się nagle i nie ściśnie tych skrajnych obszarów natychmiast, to dżdżownice będą szukały sobie właściwych dla siebie stref, tych cieplejszych, aż wreszcie, gdy przyjdzie mróz, ulegną w pewien sposób hibernacji, ich aktywność się zmniejszy i przeżyją. Zobaczcie, był mróz, powinna stąd zniknąć, a jednak się gdzieś tutaj porusza. To samo będzie w każdym innym miejscu. Wcześniej czy później będą szukały takich stref, które pozwolą im po pierwsze na rozwój potomstwa, bo to jest ich główny cel. A po drugie będą szukały jedzenia. Dlatego nawet przez zimę ja zawsze dokładam. Wtedy to jeszcze pewnie zobaczycie, będę troszkę inaczej, wycofam wszystkie te koszyki, to wszystko będzie zakopywane bezpośrednio w tej strukturze, która nam pozostanie. Ja mam jeszcze, podejrzewam, około 10 dni, bo sprawdzałem temperatury, przyszłe 10 dni jest jeszcze mocno na plusie, więc przez te 10 dni będę układał te wermikompostowniki już pod zimę. Czyli część dżdżownic na pewno wyjmę, bo jeżeli one będą w tych strukturach dostępnych łatwo, przeniosę je również do hodowli w mojej piwnicy, która co roku dosyć sporo namnaża dżdżownice. I tyle właściwie. Jeżeli chcecie, to nie bójcie się, jeszcze jest czas. Te kilka tygodni, myślę, na to, żeby wrzucając do kompostowników dżdżownice, one znalazły sobie na tyle jeszcze swoje miejsce, zrobiły kanaliki, rozejrzały się co i jak i mam nadzieję, że jeżeli w pewien sposób zabezpieczając, może jeszcze krótko, na górę najczęściej nakładam jeszcze warstwy kartonu i to jest to ostatnie zabezpieczenie. Czasami przykrywam to folią, ale tak, aby powiedzmy lód, śnieg, który nam to przysypie, można było łatwo odsunąć w momencie, gdy chcemy dołożyć jeszcze trochę odpadów.
Także jest sporo takich niuansików, ale mam nadzieję, że będziecie oglądać mnie również zimą. Przy okazji zapraszam do tych zeszłorocznych zimowych moich nagrań. Co powiem, w tym roku nie będę tak dokładnie i szczegółowo codziennie weryfikował temperatury w wermikompostownikach, ale na pewno co jakiś czas popatrzymy i mam nadzieję, że zima będzie na tyle łagodna, że dżdżownice spokojnie przetrwają do przyszłego sezonu, a na wiosnę zobaczymy spore gromadki, tak jak w zeszłym roku, no w tym roku. W tym roku naprawdę na wiosnę były bardzo duże ilości dżdżownic. I cóż, jeszcze na koniec jesteśmy w okolicach Międzynarodowego Dnia Dżdżownicy. Nie wiem, czy pamiętacie, 21 dzień października. Dlatego ode mnie dla Was, wszystkich entuzjastów dżdżownic i wermikompostowania, serdeczne życzenia. Spotykajmy się na różnych portalach. Oglądajcie moje filmy na YouTube, subskrybujcie kanał i do zobaczenia i do usłyszenia.